Dziś omówimy kwestię uruchomienia linii M. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. M. Uruchomiona zostaje linia tramwajowa M, kursująca taborem zabytkowym trasie Plac Narutowicza, Filtrowa, Krzywickiego, Nowowiejska, Aleja Niepodległości, Chałubińskiego, Aleja Jana Pawła II, Aleja Solidarności, Targowa, 11 listopada, Stalowa, Środkowa, Wileńska, Czynszowa. W drugą od Czynszowej ulicami Stalowa, 11 listopada, Targowa, Aleja Solidarności, Aleja Jana Pawła II, Chałubińskiego, Aleja Niepodległości, Nowowiejska, Krzywickiego, Filtrowa, Plac Narutowicza. Linia kursuje 6 i 7 grudnia w godzinach 12-19. To na tyle. Dzięki za uwagę.